Czekaj, bo nie uciekniemy.
Czekaj, czekaj, może coś załatwię do nas wszystkich.
Dzień dobry.
Co tam?
Jak tam panu się podoba?
Bardzo fajna wypasz. Bardzo fajna podróż, podoba mi się, zobaczymy, co będzie dalej.
A jak nastawienia przed meczem?
Wygramy. Wygramy, jestem pewny, no.
A ile bramek?
Ile wpadnie, tyle wezmę.
Skąd taki pomysł na stroje? Słucham.
W sumie przypadkiem wpadł. Chcieliśmy sobie znaleźć nowe koszulki, chcieliśmy jakieś personalizowane. Znaleźliśmy producenta, Klubowe 90. Zrobiliśmy projekt, zrobili nam koszuleczki. No i przyszły na meczyk.
Będzie tylko jeden komplet? Czy stroje wyjazdowe będzie?
Nie, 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 wyjazdówki jeszcze będą, ale pracujemy nad tym. Szukamy sponsorów na stroje wyjazdowe, także zapraszamy.
Ale ja mam pytanie. Co to kurwa jest?
Polska nie rozumie jeszcze. Czekaj.
Panie ordynator, panie ordynator.
Polska nie rozumie.
Co ty na to wali?
Birkenstocki w domu, no. To że 100 zł za nie dałem. Ale...
A gdzie taką przyjemność?
Szczerze, na szpitalu w Goduli leżały. <laughs> No jakiś ordynator nie ma w czym łazić, ale no nie wiem, o co chodzi. <laughs> To nie ja.
Jak podróż?
Przebiegła z komplikacjami, ale najważniejsze, że dotarliśmy na miejsce. Idziemy już na sparing.
Wiele nam zostało. 8 minut.
A pewnie się coś obsunie na jakieś 10.
No, szybko rozgrzewka i jedziemy.
Szybko rozgrzewko, jedziemy.
Się okaże, wiesz?
Bateryjki naładowane.
No, pół na pół, wiesz? Pół na pół. Ja się dzisiaj szczaił, że gromy mecz, nie?
Aha.
Wczoraj, że się kroki nabił, dzisiaj, przedwczoraj, że się kroki.
Stary trykot, ale już nowy jest.
No bo na różewka, wiesz, trzeba wyglądać. Trzeba się prezentować. Jak się nie będę prezentować na boisku, to się będę prezentować przed. Nie? Nie? Kurwa, co tam jest?
Jest bajerka.
To czemu XL? Miało być LK, to miało upinać.
Aktualne wale. Za dużo, a nie wiedziałem, że was tu przyjedzie. Myślałem, że pomyśl, jak myśleliście, że 50 parę osób przyjedzie. Siema, siema, siema. Witam, witam, witam. Pokażcie wasze...
Mogę piątkę przybyć.
Ale kurwa, wchodzą piony, ale to nie możesz bramek strzelać nam. Ej, pokaż, co wy macie. Ale bydlak ten łysy, ja pierdolę, kupmy go. Taki wielki.
Też go bierzemy już?
Marcin! Chcą cię kupić!
Jesteś wielki w chuj!
400 kilometrów, Szymon, Buelkę na Atlantisie da radę.
Siema. Na Atlantisie nie, bo mnie tam nie lubią. Ale się piony biją źle. To źle, bo jak piony się biją...
No nie, nie. Z nimi nie.
Dobra, musi ktoś skusić pionę, czekaj, ja nie trafię.
Gdzie ty?
O kurwa.
Kurwa, nie.
O!
O! No, z nim musiała być dobra.
A najlepsza z nim.
No.
45 kilo tej gry jest.
Oli! Gdzie jest Oli? Gdzie jest Oli, inżynier?
Kurwa, napięta co jak na pladeka na żuku.
Wjechał czołg na minę!
Jeb, jeb!
Obój go!
No!
Spalony. Spalony.
Palony! Nie, weź.
Brawo, Tomasz! On 3 metry na spalonym stał!
Sędzio, spalony był taki z 3 metry!
3 metry stoi, nikt nie gra w piłkę! Bo każdy czuje, że jest spalony.
Jaki chuj, my mu płacimy, kurwa, nie? Z wami, a on sędziuje jak debil.
Ale karny z kapelusza, co?
Kurwa, nasi przestali grać, przecież kurwa, spalony był.
Ej, brawami Marcina, brawami Marcina.
Rzeszka, śmiesz te, jeszcze 45.
Idziesz już, czy jeszcze?
Spokojnie, siły są jeszcze. Będzie dobrze. Jeszcze dwie bramki i hat-trick, schodzimy. Jedziemy na Halembę.
Dobra, kto schodzi? Ej. Ogólnie jakbyśmy wygrali 5 bramkami, mówiłem, że wracamy pociągiem, ale chyba trzeba... Ty chyba, że Olego wpuszczę.
Chyba, że ty wrócisz, co ty?
Ja chcę zejść.
Firu! Chyba, że ty wrócisz, co? Pociągiem. To ty wracasz pociągiem, jak będzie piątka. To pilnuj!
Jak będzie 10!
To pilnuj!
Nie, bo sobie sam, nie będzie piątki, zagwarantuję.
3-0 to się nie spodziewałem, nie? Do której? 30 minuty?
Ty, powiedział nam, że gigabuła możemy ogarnąć, ale musimy on nam do auto, ale sobie możemy jeździć po nią.
Co? <laughs> Jeszcze raz, bo ja już nie słyszę.
Powiedział nam, że możemy sobie wziąć auto od niego, ale musimy jeździć po tą gigabułę.
No. Ale to myśmy mieli auto, ale tam czasowo byśmy się nie wyrobili, wiesz? Bo ja tam rozmawiałem z tą panią od Gigabuły. No i nas jest za dużo, nie? 32 burgery, stary. To wiesz, 20...
No ona powiedziała, że 8 może zrobić na raz.
8 na raz?
No. I ten, Szymon daje auto i możemy jeździć.
No to masz 4.
Ja.
4 kursy.
No ale jakby MK dał, to byśmy jeździli, nie?
No 4 kurczę. To nawet co mogę jeździć, nie? Się przebierali zaraz. Umyć się i pojeździć.
I nie z prostego, będzie ją kręcił.
I się zajeba.
Jak się schyli, to strzela, pa. Strzela.
Będzie ją kręcił.
Szymon.
Myślałem, że będziecie musieli za sobą oddawać, ty.
No.
Chłopaki mówią tak, jak MK dasz, to mogą jeździć po burgery.
Nie mam, sprzedałem MK. Wczoraj sprzedałem MK i przedwczoraj sprzedałem Porsche.
Sprzedaj jeszcze multipla, proszę.
Nie mam już samochodu.
Powiedział, że Jaryską nie będą jeździć.
Kurwa, zatankowana w gazie Jariska z klimatyzacją, gardą, kurwa, te knury. A jeszcze to jest, po tyłu jest klatka na tego wielkiego, że mógł z tyłu sam usiąść.
No on już pędzi do domu.
No, nie, pędzi do domu, bo on cardio zrobił, słyszałem, mu zegarek pikał. Ja mówię, o kurwa, więcej kalorii nie mogę spalić i zszedł z boiska.
No, bo na wadze straci.
A to jest, on się musiał u nas, bo słyszałem, że mył się na dwa szlaufy od tego, od prysznica jest taki wielki, że to trochę szybciej było.
A wy go nie myjecie na myjni?
Nie.
No, pod karchera bym go wziął normalnie, pod ciśnieniową.
150 barów lutujesz mu,
On wjeżdża normalnie na Orlen.
No na Orlen i tam go myją, myślę, szczotami.
Na te szoty.
I ten platinum musi być ten pakiet, żeby go umyć w ogóle, nie? Inaczej się nie da.
Nasi coś strzelą czy nie?
Nie.
No ja jedna podnieśli chłopcy, że dadzą.
na drugą
Bo jak będzie 5, to jeden jedzie autem do domu.
A w ten sposób?
No.
Czekaj, czekaj, będzie coś tego, czekaj, będzie coś tego, czekaj.
5 nie może być.
Nie no, coś strzelą. To zaraz nasze dzikie knury wchodzą, wiesz? Strzelby nasze.
A zimne? Zimne to masz.
Kurwa, te spółki wziąłem. Bierzcie je, jedźcie z tego wszystkiego.
Co żeś przyniósł?
No, kurwa, co ja mogę przynieść?
Piwko można.
Piwko można ponoć.
Ja na tym będziemy mieli grać, a nie stolik z niego robić.
No ale gro ktoś na tym.
No właśnie.
Kurwa, całkiem inne bieganie ci powiem.
Dobrze było.
Na małym to idzie pobiegać, co?
Nie.
Bomba.
Brawo Janki!
Dajcie ISO.
No kurwa! Jest kurwa! Honorowa!
Dziś to za wszystko ugro, żeby cukier nie jechać, co?
No tak, tak. Jeszcze swojak jeden, żeby było
Co, jak to gadałem, nie? Więcej sprzętu jak talentu.
Nic nie zrobisz.
No, a jemu to.
Bardzo ładnie, chłopaki! Dzięki, powodzonka.
Dzięki, Szymon.
Której?
A powiedz mi, gdzie ty grałeś?
Dalej gram.
Kurwa, tak właśnie myślałem, że to nie możesz grać, kurwa. Tak myślałem, że trochę wyżej, no.
Przybić piątkę. Dzięki, stary.
Fajnie, żeście chłopaki pograli.
Szkoda, że
Dzięki. To ty zajebałeś tą bramkę taką. Dwie, no. Dobra, on zostaje.
Jakiś komentarz?
Słuchaj, nasza szata, jak wejdziecie, to twoja jest na prawo, nasza jest, znaczy twoja nowa jest prosto. Idź tam. Mieszkanie ci dom.
No, gdzieś tam się coś znajdzie, nie? Dla niego.
Z Alfem będzie spał.
Nie, w domu mieszkanie, chodź. Samochód tam możesz sobie Jariską pojedziesz, chodź. No to po chuj tam będziesz grał, to chodź. Idziemy ci jakoś. Ej, kupiłem go! Ty też możesz iść. No dopiero.
Też? Się nie popierdol prosto.
Czekaj, bo nie uciekniemy.
Czekaj, może coś załatwię do nas wszystkich.
Lokerucza, lokerucza, cza, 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 cza.
No to co? Wyjazd może trochę...
Wyjazd Przedłużony.
udany. Droga tam troszeczkę niestety nam się wydłużyła. Droga zamknięta po drodze, więc musieliśmy objeżdżać. Z 4 godzin zrobiło nam się 5,5 godziny. Na mecz dojechaliśmy 15 minut <laughs> przed rozpoczęciem zaplanowanym. 10 minut rozgrzewki, szybko na boisko. No i co? Ciach, ciach, dwie brameczki.
Ale co?
Trzecia, szósta minuta.
Ile? 5-1?
Trzecia, szósta minuta.
Tak,
do przerwy 3-0, na spokojnie. Potem 4-5, pompa team na kolanach. Dziękujemy Szymonowi za to, że nie pojechał do Berlina, tylko specjalnie został, żeby nas przyjąć w Środzie. W sumie w Jarosławcu obok Środy. No i co? Zaprosiliśmy Pompa Team do siebie na sparring. Mam nadzieję, że zobaczymy się za rok, tylko że tym razem u nas.